W tym filmie postaram się przejść Minecrafta na trzy dziwne sposoby. Zaczynając od najłatwiejszego, muszę pokonać smoka, startując w Netherze. Pierwsze, co zrobiłem, to zebranie drewna i skraftowanie podstawowych narzędzi. Następnie wziąłem się za zbieranie złota. W międzyczasie może przedstawię wam mój pierwszy cel na ten moment. Aby usprawnić cały proces, przyda mi się żelazny kilof, który pozwoli mi na wykopanie bloków złota znajdujących się w bastionie. Tylko jest jeden problem. W Netherze nie ma żelaza. No może nie całkowicie, ale żelazo jest znacznie cięższe do zdobycia tutaj niż na przykład w normalnym świecie. Ale nie bez powodu kopię teraz to złoto. W 1.16 do Minecrafta zostały dodane pigliny. Rzucając im sztabkę złota, mamy około 2% szans na otrzymanie samorodków żelaza. Te samorodki mogą zostać przekraftowane na sztabki, no i dalej już wiadomo. W międzyczasie znalazłem też bastion i zniszczony portal, ale w skrzynkach nie znalazłem nic ciekawego. Po około 30 minutach i sytuacji, w której prawie umarłem, w końcu zdobyłem ten kilof. Nareszcie mogłem się zająć lutowaniem bastionów, których łącznie znalazłem ze dwa. Udałem się do tego, ponieważ był bliżej oraz jednocześnie to był typ treasure, który jest dla mnie o wiele łatwiejszy do zlutowania. Tutaj nie ma co za dużo mówić, wszystko przebiegło normalnie. Jedynie co zrobiłem trochę inaczej od tradycyjnego routa, to zniszczyłem spawner. Dlaczego? Bo dzięki temu łatwiej zlokalizuję fortecę. Dla tych, co nie wiedzą, postaram się szybko wytłumaczyć, dlaczego zniszczenie jednego bloku przyczynia się do zlokalizowania wielkiej struktury. Klikając F3 plus Shift, w prawym dolnym rogu mamy takie śmieszne koło. To jest pie chart. Ustawiając w nim odpowiedni tryb, dostajemy wykaz wszystkich skrzynek i mob spawnerów w zasięgu render. Zwiększając render distance, możemy zaobserwować, że nagle na diagramie pojawia się spawner. Teraz, aby wyznaczyć kierunek, resetujemy to wszystko i schodzimy do tej samej liczby, tylko o jeden mniejszy. Włączamy granice chunków i sprawdzamy, w którym z nich pojawi się informacja o spawnerze. Idąc cały czas w tym kierunku, mamy znacznie większą szansę na znalezienie fortecy. Po długiej podróży nareszcie się do niej dostałem.
Jest.
Pokonałem paręnaście blazów i w związku z tym, że miałem już wszystkie potrzebne materiały, udałem się do normalnego świata. Tam, idąc w kierunku portalu, zauważyłem wioskę, dzięki której zdobyłem wiele łóżek na pokonanie smoka. W końcu po tym wszystkim wkopałem się do Strongholda. Po zlokalizowaniu portal roomu ustawiłem sobie respa i wskoczyłem do endu. Postawiłem obsydian i poszedłem czekać na percha. Miałem aż 8 łóżek, więc o nic się za bardzo nie obawiałem. Smok nareszcie postanowił zlecieć. Pierwsze dwa łóżka nie były najlepsze, ale nadrobiłem to kolejnymi. Zostało mu jeszcze trochę HP, bo w panice zapomniałem o ostatnim, ale wykończyłem go paroma hitami z siekiery, dzięki czemu przejście gry zaczynając w Netherze zostało zaliczone.
Jest. Dobra, nether zaliczony.
Gracz ma 20 HP i to samo w sobie pozwala na przyjęcie strzały od szkieleta, ataku zombie lub nawet hita od golema. Jednak kiedy masz tylko pół serca, to możesz umrzeć nawet od spadku z 4 bloków. Dlatego w tym wyzwaniu muszę przejść Minecrafta, mając tylko jedno HP. Pomińmy początki, bo nie wydarzyło się nic ciekawego, ale po małej podróży zlokalizowałem pewien portal. Kiedy otworzyłem skrzynkę, nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Żelazo, złote marchewki, armor, no i oczywiście koks, który pozwoli mi na chwilowe zwiększenie ilości serc. Natychmiast skraftowałem najważniejszy item w tym wyzwaniu – tarczę. Dzięki niej mogę przeżyć ciężkie sytuacje, które normalnie zakończyłyby się pewną śmiercią. Z tymi itemkami udałem się do pobliskiego kanionu, aby zdobyć wiadro, kilof i sikierę. Stwierdziłem, że mam wszystko, co na razie potrzebuję, i poszedłem do Netheru. Spędziłem chwilę, farmiąc endermany, ale za to wyszedłem z piekła z 16 perłami. Obrałem nowy cel – znaleźć wioskę. Jednak nie po to co zwykle. Aby zabić smoka, musiałem kupić strzały i łuk, ponieważ na standardowy one cycle miałem po prostu za mało HP. Tak więc udałem się na poszukiwania. Po drodze wstąpiłem do jaskini, w niej udało mi się zdobyć diamenty na kilof, który pozwolił mi na wykopanie obsydianu. Zenchantowałem swój set i wróciłem do szukania. Gdy ją w końcu znalazłem, pohandlowałem chwilę i wyruszyłem z powrotem do Netheru. Bardzo chciałem znaleźć fortecę, ale pewien osobnik zdecydował się odesłać mnie bezpiecznie do domu. Chyba nie muszę mówić, że nie było już co zbierać. Wróciłem i po nieudanej wycieczce uznałem, że to czas na automatyzację. Zbudowałem farmę żelaza. Umarłem przy tym tylko z 10 razy, tak więc było warto. Przesiedziałem tam godzinę i znowu poszedłem szukać blazów. Dostałem chyba najgorszy możliwy nether. Oczywiście nie mogło obejść się bez losowej śmierci, ale w końcu znalazłem fortecę. Cofnąłem się na koksa i dzięki odporności na ogień, którą daję, zebrałem wszystkie potrzebne pałki. Wracając, chciałem coś sprawdzić. Datapak na pół serca jest mocno przestarzały, dlatego odradzając się możesz raz przyjąć jedno obrażenie totalnie za darmo. Żeby tego nie abuzować, od razu po spawnie skakałem z paru kratek, dostawałem tik obrażeń i wszystko było git. Niestety przypomniało mi się, że w tym życiu kompletnie o tym zapomniałem, ale co to ma do rzeczy? Idąc do fortecy otrzymałem obrażenia od upadku w tym miejscu. Nie zawracałem sobie tym głowy, bo miałem feather falling na butach, więc poszedłem robić dalej swoje. Jednak cały czas mi to nie dawało spokoju. Chciałem otworzyć ten skok dla pewności, ale zamiast obejrzeć nagranie, losowo sobie skoczyłem w innym miejscu. Obie misje ratunkowe zawiodły, przez co straciłem nadzieję. Przeszedłem do planu B i po otrzymaniu potki na Fire Reza znowu polazłem do fortecy. Idąc tam, ku mojemu zdziwieniu itemki nadal tam były.
Jakim cudem?
Zebrałem je i przeszedłem na osobny świat, aby dokładnie przebadać ten skok. W znacznej większości przypadków było wszystko git, więc mogłem sobie teoretycznie wziąć te przedmioty i zapomnieć o całej sprawie. Jednak nie dałoby mi to spokoju, gdybym to zrobił. Coś w tym było dla mnie niemoralne. Tak więc zostawiłem te itemy w netherze i wróciłem do Blaze'u. To była walka z czasem. Miałem tylko 3 minuty potki, a spawner odmawiał posłuszeństwa. Ledwie zdążyłem zebrać 7 pałek i czas mi się już skończył. W wielkim strachu o utratę itemków wróciłem do domu. Spakowałem wszystkie itemy i wyruszyłem w podróż do Strongholda. Dostałem się tam, postawiłem łóżko i zacząłem walkę. Zniszczyłem wszystkie end krystale i powoli obijałem smoka. On sam pokonał mnie ze 2 razy, ale zawsze udawało mi się wrócić. Trochę to trwało, aż przy jednym perczu udało się.
Jest!
Jeszcze zanim przejdziemy do kolejnego, to chciałbym powiedzieć, że ten film jest mocno inspirowany odcinkiem od Elo Mordo, więc fajnie by było, gdybyście go potem ogarnęli. Pewnie znasz ten ból, kiedy twój ekwipunek jest pełny. No to ja z tym się będę zmagał przez całą grę, bo do dyspozycji mam tylko jeden slot. Tak praktycznie rzecz mówiąc, mam tylko dwie opcje na wygranie tego challenge'u. Albo będę ciągle wyrzucał itemki i je podnosił, albo zwrócę się do pewnego moba, o którym wielu z nas pewnie zapomniało. Osioł. Dlaczego osioł? Jako jeden z niewielu mobów może być chodzącą skrzynką. Za pomocą 8 desek mogę zwiększyć ilość slotów aż o 15. No to dobra, wracamy do wyzwania. Po paru resetach znalazłem Seeda obok wioski. Ruszyłem do niej praktycznie tylko po to, aby zdobyć trochę jedzenia. Żeby zacząć tak faktycznie grę, potrzebuję siodła. Po sprawdzeniu Wikipedii przypomniałem sobie o pustynnej piramidzie.
którą zauważyłem na spawnie. I akurat tak się składa, że w niej jest aż 23% szans na ten item. Dotarłem tam, wkopałem się i znalazłem nawet dwa siodła, ale wtedy pojawił się kolejny problem. Niby w jaki sposób mam się stąd wydostać? Używając piasku nie będę w stanie zabrać siodła, więc byłem zmuszony do budowy mozolnych, ale skutecznych schodków. Nareszcie mogłem zacząć grać. Wziąłem wszystko, co mogłem z wioski i zacząłem szukać portalu. Zaledwie po paru minutach dostrzegłem go na skraju góry. Niestety nie był kompletny, a kto by przecież chciał kopać patrzący obsydian złym kilofem, żeby go naprawić? Ja. Dostałem się do Netheru i zlokalizowałem fortecę. Tutaj prawie wydarzyła się tragedia. Nie udało mi się na czas zgasić ognia i mój towarzysz ledwie przeżył, mając pół serca. Po tym przeżyciu w końcu dotarłem do fortecy. Znalazłem spawner blazów i to, co tam się działo, to ciężko opisać słowami. Próbowałem obudować go jak najlepiej mogłem, jednak zawsze udawało im się znaleźć kąt, pod którym mogłem nie trafić. Zbierałem pałki, kiedy nagle pojawił się witherowy szkielet. Byłem wtedy bezbronny, bo w eku miałem tylko chleb. Po chwili walki pojawił się jeszcze drugi, przez co szybko musiałem obmyślić nowy plan na przeżycie. Uciekłem na skraj klifu i za pomocą umiejętności komba zepchnąłem je na sam dół. Potem umarłem raz, ale na szczęście zdążyłem wrócić do itemków i z 8 pałkami wróciłem do Overworlda. Niestety w tej wiosce nie było kleryka, a nie widziało mi się wydawać blaze rodów na stacyjkę, więc pojechałem szukać nowej. Po chwili znalazłem nową, lepszą wioskę. Tutaj rozstawiłem całą bazę i rozpocząłem rozbiórkę. Po zakupieniu pereł udałem się w podróż pod portal. W pewnym momencie byłem zmuszony do podróży przez ocean, ale nie miałem innego wyboru. Nareszcie odnalazłem Strongholda i potwierdziło się najgorsze. Był on centralnie pod wodą. W normalnych warunkach bym się cieszył, ale pojawia się pewien problem. Jak przetransportuję tam osła? Musiałem zbudować tubę prowadzącą od powierzchni do środka struktury. Po ukończeniu budowy, która wcale nie zajęła o wiele za długo, nareszcie mogłem dostać się do endu. Zlokalizowałem portal Ruma i wskoczyłem. Na walkę ze smokiem obrałem dość nietypową taktykę. Ze względu na tylko jeden slot musiałem wybrać item, który pozwoli mi na zniszczenie wszystkich kryształów. Mowa tu o wiadrze z wodą. Dzięki niemu mogę dostać się na każdą wysokość, co pozwoli mi na usunięcie end krystali. Niszczyłem wieżę po wieży, aż w końcu zostałem tylko ja i smok. Cały czas czekałem tylko na percze, w których obijałem go z siekiery. Plan zakończył się sukcesem, ale zanim skoczę, muszę wrócić po mojego przyjaciela. Teraz mogę już wracać. Jeszcze zanim zakończę, chciałbym Cię poinformować, że na karcie społeczności najprawdopodobniej jest teraz post, w którym można wziąć udział na pojawienie się w następnym odcinku. Jeszcze raz wielkie dzięki Elo Mordo za inspirację, Wam za oglądanie, do następnego, siema.